Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym poradniku na moim kanale i dzisiaj przyjrzymy się e, kolejnej rzeczy po celowniku. Jest to e, view model, czyli e, pozycja modelu broni. Jak wam we wcześniejszym poradniku mówiłem, żebyście zostawiali komentarze, tak, pod tamtym poradnikiem, czy chcielibyście taki poradnik, żeby się ukazał na temat właśnie pozycji modelu broni. Nie okazał się żaden komentarz, ale pomyślałem, że co zaszkodzi zrobić sobie taki poradnik, tak, żeby właśnie ktoś mógł zrobić sobie własny view model, tak, własną pozycję broni, tak jak gra na przykład w Koda czy tam w B F-ie, to taką pozycję broni możemy tutaj sobie ustawić. I tu jest taki fajny generator właśnie tego, żebyśmy sobie mogli ustawiać też od Crasha, właśnie Crash Z View Model Generator się nazywa. I tu możemy sobie na przykład też ukryć H U D, tak, sobie potem ustawić na czysto, właśnie bez tego H U D całego, naszą pozycję broni. I tutaj mamy różne pozycje właśnie góra, dół, lewo, prawo i na ukos, tak, czy bardziej ma być do e, środka e, ta nasza broń umiejscowiona, czy bardziej właśnie do tyłu, tak, i to wygląda w ten sposób, jak widzicie, bardziej do przodu i bardziej do tyłu, tak, względem środka celownika. A tutaj jest góra, tak, o, na przykład tak max możecie mieć, a maksymalnie na dole w ten sposób, no i tu lewo, tak, na środek bardziej i prawo. No i właśnie tak sobie możemy tutaj wszystko robić. Ja sobie i tu właśnie jak wam się coś nie spodoba, tak, gdy chcielibyście już wrzucić do swojego domyślnego view modela, to tu jest restore view model, tak, czyli powrót do swojego aktualnego view modela. No i tu mamy różne też presety, tak, różnych youtuberów, na przykład Triluxa, FreeClicks Philip i tu różnego do Quake'a na przykład, tak bardziej wyśrodkowana, centralizowana broń, więc jak ktoś lubi takie właśnie pozycje modelu broni, tak się przyzwyczaił grać, żeby właśnie i bardziej imersyjnie, żeby było właśnie po środku, tak jakby celował z przyrządu, tak, z celownika mechanicznego, to wtedy, to wtedy taki view model też jest fajną odskocznią od takiego zwykłego, tak, które mamy na ustawieniach domyślnych właśnie z tej strony, jeśli chodzi o grę. I tutaj mamy takie rzeczy jak, czekajcie, gdzie to teraz jest, nie? Tutaj gdzieś to było, to jest tyle tych opcji teraz, przedmiot, nie? A tablet, celownik, nie? Czekajcie, gdzie to jest? Widz tabela wyników, komunikacja, drużyna, H U D, o H U D. I tu powinno być, e, to powinno być, e, Ale nie ma, ciekawe to jest. Tutaj też nie ma. Ciekawe, czemu tu już nie ma tej opcji? O, jest, dobra. Pozycja modelu broni, już tutaj widzę. Pulpit na kanapie klasyczny, tak? Oprócz tych właśnie standardowych przez grę proponowanych, to możemy sobie właśnie sami poustawiać tutaj za pomocą tego generatora. No i tu mamy jeszcze takie coś jak F O V, tak? I ten F O V to yy, mówię, że chodzi o jak, jak najdalszą maksymalną odległość do celownika, tak? Znaczy no, e, przybliżenie do celownika i oddalenie od celownika, tak? To wygląda tak trochę, no, nie ma zbytnio jakiejś wielkiej różnicy, ale widać, tak? Gołym okiem nawet. E, no i tutaj możemy sobie przełączyć, to ma, e, trzymać z lewej strony kałacha, czy na przykład z prawej. To jest takie bardziej odbicie właśnie lustrzane, e, naszej broni, czyli że suwak tutaj jest po lewej stronie, a tutaj po prawej, tak? E, odbezpieczający, znaczy, e, ładujący nabój do komory, tak? Z lewej, z prawej mamy ten dzyngel. No i tu mamy też, e, presety, tak? E, tak jak, e, e, pokazywałem wam z ustawień, to tu sobie też możemy to tak zaznaczyć, tak? Że desktop, tak? Couch, kanapa, klasyczny i, e, pulpit, tak? I wtedy jak tutaj widzicie na kanapie, jak to wygląda, a tu klasyczny taki z jeden sześć, no i tutaj na pozycję, e, naszego monitora, tak? Względem naszego monitora. No i tu możemy wtedy sobie jeszcze zobaczyć nasze komendy, które stworzyliśmy poprzez właśnie ustawianie tutaj różnymi suwakami. E, jak to wygląda, ten nasz config tej postaci. I tu mamy jeszcze taką ostatnią opcję View Model Movement, tak? Czyli jak bardzo ma się nasza broń kołysać. I tutaj mamy default, czyli że normalnie, tak, że jak biegamy, to ta, e, broń jest trochę niżej. Tutaj mamy też highest, tak, i to wygląda tak, że się buja z tą bronią. I tu mamy na lowest, czyli najmniej, najwolniej, żeby się nasza broń kołysała, prawie że, e, nic. I taką wam też proponuję, żeby ustawić na lowest, tak, ponieważ nie będzie was, e, nic rozpraszało podczas celowania, podczas, e, biegania, tak. Jeżeli takie bujanie naszym karabinem będzie to trochę rozpraszało, a tak jak macie na najmniejszym, to wtedy już możecie sobie spokojnie nie interesować się tym, co się dzieje z waszą bronią. E, no i tu mamy właśnie takie jak stary jeszcze, taki cofnięty bardziej model broni. Tu jeszcze M siedem, taki bardziej wyżej, tak jakby mierzył z, e, właśnie me-, celownika mechanicznego, tylko że tak bardziej bokiem jakoś z biodra. Tutaj Triluxa mamy, trzy klik Philips też ma fajny model pozycję modelu broni. E, tu mamy gangstera, taki typowy z G T A, jak mierzy. No i Landers, jakiś tam gościu też, nie wiem, nie kojarzę, kto to jest. A też ma ciekawy ten model broni, więc moje pozycje oczywiście. Więc to jest oczywiście wszystko za waszą sprawę, jak sobie chcecie ustawić. No i tutaj wam powiem parę fajnych, przydatnych rzeczy, e, na które warto zwrócić uwagę podczas, e, dobierania sobie pozycji modelu broni. I tutaj, e, pierwszą ważną rzecz, rzeczą jest to, e, żebyście n-, zbytnio nie dawali sobie pozycji modelu broni zbyt daleko, tak? Ponieważ, e, potem zasłania wasz, waszą prawą dolną część ekranu, trochę, e, więcej wam zasłania widoku, jeśli na przykład stoicie gdzieś na pozycji, e, z półki, tak, wyższej, to wtedy może nam zasłaniać, jak na przykład wchodzimy na, e, P S A, P S A B, tak, e, z apartamentów, na przykład na aucie, jak ktoś będzie, to go możemy nie zauważyć, ponieważ ta nasza pozycja modelu broni, tak, ten nasz model broni zasłoni tego przeciwnika, który będzie tu się znajdował, gdy celujemy w ten sposób, tak? I wtedy go nie zauważymy i już się nie wcelujemy ta, szybko, żeby go właśnie zauważyć i zestrzelić. Więc, e, polecam wam właśnie nie grać w, e, tak jak teraz wam pokazałem te, to, przy tej moc-, pozycji modelu broni, tylko bardziej sobie tak, tak, tak cofnąć na przykład maksymalnie do tego, e, do tego naszego, jak wam tutaj powiedzieć to, mm, w sumie do tego, jak jest, e, ta naklejka, to maksymalnie do tej naklejki, jak widzicie, e, good luck, tak, ta, e, przy paluszku, e, przy właśnie języczku jest, e, zaklejona, naklejona oczywiście na kałachu, więc trochę do tego, od tego, e, od tej naklejki z prawej strony trochę do tyłu możemy sobie właśnie, e, kory-, korygować naszą pozycję modelu broni. I chodzi mi o to, że tak jak ja mam tutaj na, e, tak jak ja mam tutaj na s-, swoim, tak jak widzicie, ona mi zasłania tutaj prawą stronę, ale ja już jestem tak przyzwyczajony, że zawsze i tak sprawdzam, czy coś się na, e, nie wy-, nie będzie coś przy aucie, tak na przykład na Mirażu, e, się pojawiało, jakiś przeciwnik czy coś. Więc, e, ja się już przyzwyczaiłem do tego modelu broni i on jest moim zdaniem lepszy, ponieważ, e, mogę się bardziej wczuć w to, gdzie moje naboje lecą. No to jest takie moje prywatne już, e, tutaj, e, odniesienie do tego. Ale wy możecie sobie na przykład dać trochę, e, bardziej, nie wiem, w dół.
Tak, na przykład coś takiego mieć i wtedy wam już trochę mniej ta broń zasłania, tak? Ale chodzi o to, żebyście po prostu sobie nie dawali max, e, fowa, ponieważ jak widzicie większą część naszego dolnego ekranu zasłoni z prawej strony i nic nie będziemy praktycznie wtedy mieli, e, na widoku z prawej strony w dół ekranu. Więc tutaj maksymalnie, e, nie radzę wam ustawiać fowa, tylko trochę właśnie sobie zniżać, zniżać, zniżać. I tak gdzieś właśnie maksymalnie do tej naklejki, tak. O, gdzieś do tej naklejki, jak tutaj widzicie good luck, to sobie, e, wtedy ustawiać. I właśnie tak maksymalnie do tego, jak już zobaczycie właśnie ten taki jakby łuk, tak, e, e, kończący naszego, e, kałacha i rozpoczynający się na, e, tej kolbie, e, tego kałacha drewnianej, to wtedy jak, e, tą drewnianą kolbę już będziecie powoli, e, widzieć, to już powinniście trochę wtedy mniej, tak żeby ją ukryć i wtedy sobie w ten sposób ustawić, e, pozycję modelu broni i wtedy sobie, e, ustawić na przykład, czy chcemy mieć, czy chcemy mieć niżej, tak, żeby jak najmniej tutaj nam zasłaniało, e, prawą stronę, e, prawą dolną stronę ekranu. I w tym momencie na przykład jak będziecie też wychylać z tej strony, tak, od, e, apsów, to będziecie mogli wtedy zobaczyć, że ktoś tutaj się znajduje. Jeżeli, e, bardziej właśnie mając w ten sposób, tak, za wysoko wtedy nie będziecie widzieli, co się znajduje tutaj na dole, a jak będziecie mieli maksymalnie na dole, to wtedy będziecie mogli tego przeciwnika zauważyć, tak, i sprefire'ować. Więc tutaj już od was zależy, jak sobie chcecie to ustawić. No i oczywiście, jak chcecie też maksymalnie mieć broń z prawej strony, to sobie ustawiacie z prawej strony. I też jak widzicie, mało miejsca zajmuje taki, e, model broni, ale też mi się wydaje, że mniej imersyjnie się wtedy, e, mierzy, e, za pomocą broni i celownika, tak? Ponieważ to też jest, e, kwestia, e, naszego wyczucia wtedy w grze, e, podczas celowania, podczas strzelania, jak ta broń chodzi, tak? I tutaj właśnie jest kwestia tego, żebyście sobie dokładnie ustawili tą, ten model broni pod siebie, jeżeli mm, używając tych stokowych, tak, ustawień, czyli desktop, co czy classic. E, no, teraz jakbyście chcieli sobie ustawić maksymalnie na środku, tak jak na przykład w kodzie jest, czy tam, e, w Battlefieldzie bardziej, bardziej tak od boku, nie? Tak trochę, trochę, trochę w ten sposób jest w Battlefieldzie. To oczywiście sobie możecie też tak ustawić, e, jak chcecie. Tu możecie na przykład trochę cofnąć, żeby trochę wycofana była.
broń, o, w ten sposób na przykład bardziej tak, e, to już jest bardziej battlefieldowe, mi się wydaje. Więc taki model broni, taka pozycja modelu broni też jest spoko. Też się czuje właśnie ten feeling strzelania z broni. Więc właśnie na tej broni, e, jeśli chodzi o kałacha, to powinniście sobie właśnie, e, ten F O V, e, ten wasz F O V właśnie sobie tutaj ustawiać. Tak, żeby właśnie na przykład był odkryty ten łuk, jak widzicie, jeżeli tak odsłonięty bardziej, odsłonięta bardziej kolba, e, drewniana, więc tutaj, jak widzicie, tak fajnie można było ustawić tą pozycję modelu broni, żeby zasłaniała, e, jak najmniej, e, z przodu, tak, przy waszym celowniku. E, no i co? I tu możecie na przykład też, e, bardziej na ukos, żeby była bardziej w dole ta wasza broń w tym momencie i to tak właśnie wygląda. Przy uspie też to tak fajnie wygląda, przymierzy tak bardziej skupionie, skupiona jest ta broń do celownika. Ale wam powiem, dlaczego ja mam teraz taką pozycję modelu broni. Ponieważ, e, podczas gdy, e, mierzę na przykład z awki, tak, to wiem dokładnie, mogę się domyślić, gdzie jest celownik, tak? Nawet jak nie mam, e, celownika, to mogę się naprawdę domyślić, gdzie jest celownik. Na przykład gdy mierzę z tej strony i wezmę awkę, to wtedy, e, po prostu posługuję się tym, że lufa skierowana jest względem tego celownika pod ukosem, jak na przykład kałach, i jest tak skierowana, e, broń względem celownika, że jest, jak weźmiecie od, e, punkta, od punktu celownika, środka celownika, e, do, e, miejsca, e, ko-, e, za-, zaczynania, do miejsca, w którym zaczyna się drewniana kolba, tak jak widzicie, e, połowa przekątnej ekranu jest idea-, w idealnym, w idealnej odległości od końca, od rogu dolnego ekranu, tak? Czyli względem środka mam tak umiejscowioną, e, właśnie pozycję modelu broni, żeby właśnie w razie czego, gdy gram A W P, to żebym wiedział, gdzie jest dokładnie celownik, tak? I tutaj jak na przykład jest awka, to wiem, że od końca, e, prawej strony, e, kantu awki, e, od, e, właśnie dolnej krawędzi ekranu, e, dolnego rogu ekranu, to wiem, e, wtedy po tej połowie przekątnej ekranu, tak, e, względem środka celownika, gdzie jest, względem środka ekranu, gdzie jest właśnie dokładnie mój celownik, tak? I w ten sposób wtedy mogę sobie spokojnie strzelać. E, zaraz wam pokażę, nie wiem, czy tu się da to pokazać.
Ale chyba da się, o. Mamy te skrzynki, tak? I teraz na przykład widzicie, że tu jest celownik. Zmieniam awkę i wtedy ja sam wiem, gdzie jest e, dokładnie e, pole tego celownika, tak? Względem e, właśnie pozycji modelu broni. Jeżeli samego, e, jeżeli bym wiedział, gdzie jest sam celownik. Nie wiem, jak, czy ja wam to dobrze wytłumaczyłem, ale chodzi o to, że na przykład tu celuję, tak? Zmieniam awkę, na awkę i wtedy już nawet tak macham tutaj, cały czas klikuję, to już wiem, gdzie strzelić, tak? To już wiem, gdzie, w jaką stronę strzelić w przeciwnika, żeby przeciwnika trafić w sam środek. Więc to jest moje takie właśnie prywatne. Taka, taka ciekawostka moja właśnie, jak należy właśnie umiejscowić naszą pozycję modelu broni względem celownika przy strzałach z awki. Tak, czyli na przykład teraz chcę strzelić w plusik, tak? No oczywiście jak widzicie mierzę w ten plusik, ale czasami nie trafiam, ponieważ to jest awka, tak? Jakbym miał na przykład skauta, to spokojnie trafiam, tak? Czy to tu, czy to tu mierzę, czy to w minimalne na przykład, czy maksymalne. Tak widzicie, dokładnie mam celownik wtedy tam, gdzie e, powinien być, gdzie celuję, tak? Poszczególną tutaj opcję przy fowie. E, no i to by było na tyle, jeśli chodzi o to. Sobie muszę już wrócić, bo mi się przełączyło. Wróciło mi? Tak, wróciło mi chyba. Tak, wróciło mi. No i wtedy mogę właśnie noskopy wejść, tak? Klikami na przykład z tej strony, z tej strony. I tam, gdzie właśnie mierzę, nawet jak nie mam celownika, to wiem, gdzie mój strzał padnie, tak? Na przykład z takiej odległości też bym mógł wiedzieć. Jak widzicie, trafiłem w H U D idealnie, ten przycisk Hide H U D idealnie. Więc to wszystko ma znaczenie też, jeśli chodzi o moją pozycję modelu broni. I właśnie tym się też kieruję i pragnę wam właśnie też zastosować tą ciekawostkę, tak żeby ustawić właśnie nasz, naszą pozycję modelu broni pod kątem do celownika, tak, do naszego środka ekranu. Czyli w sumie to, może, to jest takie coś, jakbyśmy ustawili desktop, tak, pozycję w do monitora. No, to było na tyle chyba w tym poradniku. Tutaj więcej wam nic w tym aspekcie nie powiem więcej. Czyli jak chcecie bardziej właśnie na środku typu czy Click Flip, czy tam Quake, to wtedy sobie możecie te presety wybrać, albo właśnie wybierać wtedy preset, jak wam się nie podoba do końca ten model, ta pozycja modelu broni, to sobie potem możecie tu podwyższać, trochę zniżyć, albo w lewo bardziej dać na środek właśnie ekranu, żeby on był. Czyli bierzecie na przykład Quake'a, tak?
O, i na przykład maksymalnie na lewo, na przykład maksymalnie, e, na, maksymalnie do, do góry to nie, a maksymalnie na przykład do lewej strony, tak? I wtedy tak już możecie na przykład mieć wasz, mieć waszą pozycję modelu broni. No to by było na tyle w tym poradniku. Ja się z wami żegnam i e, myślę, że do następnego poradnika już niedługo. No, no nie wiem, czy już niedługo w sumie, ale pewnie w tym tygodniu już się nic nie pojawi, ponieważ e, mam zajęty grafik, ty-, tydzień, resztę tygodnia oczywiście, ale zobaczymy, co tam y, nowego się, y, się pojawi na kanale. Dobra, to ja się z wami żegnam, na razie, cześć.